Uczestniczymy w różnych wydarzeniach sportowych, które są organizowane, inspirowane przez różne regiony w całej Polsce. Na przykład wygrywamy w biegu plażą, mamy drugie miejsce w Mistrzostwach Polski w piłce nożnej. No i oczywiście zwyciężamy w Marszałkiadzie, to jest nasza lubuska inicjatywa. Bardzo się cieszę, że gościmy w tym roku aż 8 drużyn. Jesteśmy regionem mistrzów, a to zobowiązuje.
My jesteśmy już po raz czwarty w Drzonkowie, także to nie jest nasz debiut, to jest już kolejna impreza, w której bierzemy udział. I bardzo cieszymy się z tego, że możemy tu być właśnie po raz czwarty, ponieważ uważamy, że Drzonków w ogóle jest świetnym miejscem na przeprowadzenie tego rodzaju zawodów.
Nastawienie na cały turniej, ten dwudniowy, który odbywa się w Drzonkowie zawsze co roku, województwo świętokrzyskie ma bardzo, bardzo pozytywne. Uwielbiamy sport, uwielbiamy rywalizację i uwielbiamy dobrą zabawę. Zawsze tak jest. U Was tu w Lubuskim jest świetnie zorganizowana impreza. Myślę, że rywalizacja na tle sportowym będzie bardzo wyrównana, a zwycięzca będzie tylko jeden. Świętokrzyskie!
My tutaj czwarty raz, pierwszy raz było w 2016 roku. Powiem tak, miała to być impreza przejściowa, czyli kto wygrywa, ten jakby zabiera swoją pałeczkę i organizuje. Niestety, tak jak dzisiaj pani Ania Sulima powiedziała, chyba nie ma drugiego takiego pięknego ośrodka w Polsce, gdzie można by było tyle konkurencji zorganizować w tak krótkim czasie i w tak pięknym towarzystwie, tak? Także no, jesteśmy bardzo zachwyceni w ogóle tym terenem i tym ośrodkiem i tym mikroklimatem, który tu panuje. No, przyjechaliśmy z Olsztyna, a z tego co wiem, to u nas dzisiaj pada deszcz.